Dzień dobry, witajcie. Nie nagrałam z podjazdu, jak wyglądał widok z domku, ale nagrałam trochę samochodem, bo to była taka, wiecie, ładna skała, <laughs> w którą wchodził most, więc czadersko. A teraz jesteśmy w tej samej restauracji co wczoraj. Przyszliśmy na śniadanko z takim pięknym widokiem na wodę. Nie wiem, czy wy to widzicie, ja to widzę. Będzie smacznie? Myślę, że będzie, bo wczoraj było. Zamówiliśmy rzeczy słodkie i słone i pierwsze przyszły słodkie, więc ja mam naleśnika z nutellą. Mama ma takie małe cannoli, a Andrzej je... No takie ciasto francuskie chyba z czekoladą, tak? Do tego kawa, a dla nas woda. Jeszcze przyjdzie do nas panini i bruschetta, ale z guacamole. Wspinamy się, planujemy, słuchajcie, dostać się, nie wiem, czy to widać, tam na tą górę. <laughs> Są schody. Jest taka panorama widokowa. Także jest plan, żeby tam wejść. Zobaczymy, czy nam się uda, bo oczywiście ja to już, wiecie, parę metrów pod górę już mi się nie chce. No ale obczajałam widok na Google Mapsach i jest przepiękny, więc chyba warto. Andrzeju, jak samopoczucie po śniadanku?
Ciepło.
No ciepło. Pora na pierwszy obóz tlenowy, moi drodzy. Tak wyglądają stateczki. Tak prezentuje się panorama. O, Andrzej, fotograf artistico. Nie wiem, słuchajcie, jak Andrzej to robi, ale ma takie oko do zdjęć, że nie mam pytań. Chyba trzeba się z tym urodzić po prostu. Nie no, pięknie to wygląda. A nam odbiło i chcemy tam daleko, daleko, wysoko na górę. Nie wiem po co w sumie. Chyba po to, żeby umrzeć tam na górze po prostu. A żeby wejść, słuchajcie, na tą górę, trzeba mieć buty sportowe, ewentualnie sandały, ale to takie z tych sportowych sandałów, a nie tak jak panie noszą takie sandały z gatunku tych ładnych, które <laughs> wyglądają.
I jest obsługa parku, która nie chce was wpuszczać, no bo podobno jak macie za małą przyczepność w podeszwie, to po prostu jest to niebezpieczne, więc tak. Ile kosztowało wejście? 5,20?
5 euro za osobę.
5 euro za osobę. Wydawało mi się, że 5 z haczykiem, ale może i piątkę. Także idziemy sami. Mama powiedziała, że w tym czasie się tutaj pokręci, potem będziemy do niej dzwonić. Także tak, idziemy. Dużo schodów przed nami. Czy my to przeżyjemy? Nie wiem, dlaczego sobie to robimy. Znaczy wiem dlaczego, po prostu chcemy zobaczyć ten widok. Ale nie ma co się oszukiwać, moi drodzy. Tutaj siła jest, a z kondycją to tak różnie. <laughs> Dotarliśmy, moi drodzy, na ten punkt widokowy. Tak się to prezentuje. Zaraz podejdę tam z tamtej strony, aczkolwiek myślę, że to, co najciekawsze, dzieje się tutaj. Trochę was opuszczę. Przepięknie się to prezentuje. Andrzej dla was, dla nas <laughs> lata dronem. Także na pewno zobaczycie też w tym filmie ujęcia z góry. No niesamowite jest to miasteczko. Coś absolutnie przepięknego. Moja mama, jako że nie mogła wejść, właśnie zwiedza tą katedrę, którą tu widać. Stwierdziła, że też jest bardzo ładna. Także tak, ale powiem wam, że jestem bardzo zmęczona i marzę o tym, <laughs> żeby zejść na dół i wskoczyć do wody. Andrzeju, idziemy na zamek, czy odpuszczamy?
Chyba nie muszę.
Nie chce mi się. <laughs> No, także tak. O, a tutaj nasz statek bezzałogowy. <laughs> Czy warto było wchodzić, tak?
No, nawet. Fajnie było. Dobrze, że był cień na górze.
No, to prawda. I w sumie przez dłuższy fragment drogi też było zacienione.
No i ładnie to wygląda.
No, coś niesamowitego. I teraz tylko w stronę plaży. Dupa do morza. <laughs> Tu jest katedra, tam wysoko gdzieś my byliśmy. A my, Andrzeju, dokąd zmierzamy?
Do teściowej.
<laughs> Czyli w stronę molo. <laughs> Przyszliśmy na molo. O, tam byliśmy dzisiaj. Tam się wdrapaliśmy. Pięknie wygląda to miasteczko. Andrzejku, podoba ci się?
No, czysta woda.
Znaleźliśmy moją mamę. Zakupy poczyniła. Co tam?
Ciepło.
Idziemy na plażę?
No.
Do wody? No to idziemy. Dotarliśmy do Mesyny, słuchajcie, zaczęliśmy zwiedzanie już dzisiaj. Jesteśmy przy pomniku Neptuna. Ogólnie jak tak się idzie, jest to podświetlone, to jest to całkiem klimatyczne. Tam też jakiś ładny budynek. Co chcesz powiedzieć, że masz zgrabniejsze pośladki?
Nie. Ogólnie, że Włosi wszędzie tego, na tych statuach mieli pindole, a tu mu zrobili zakryty. Albo ja źle coś widzę. Nie? I się zastanawiam czemu.
Bo był z morza, to może ma muszle.
<laughs> Myślę, bo woda zimna była i nie było <laughs> imponujące.
No. Tam nie widać tego ładnie na kamerze, no bo światła sporo łapie, no ale na żywo ten brzeg, który się tam rozświetla, wygląda bardzo ładnie.
To i weź latarnię morską.
No i gdzie latarnia?
Zaraz zobaczysz.
A, faktycznie, no. Latarnia morska błyszczy i tam, słuchajcie, jest pomnik Matki Boskiej chyba jakiejś. Matki Boskiej czy czegoś innego?
No.
Matki Boskiej chyba. Która wita marynarzy wpływających do portu. Podobno tak jest. A teraz idziemy zobaczyć, co takiego?
Nie wiem. Piazza Duomo.
Piazza del Duomo.
No, czyli plac główny.
Tak, plac główny i zobaczymy, czy spodoba nam się na tyle, byśmy chcieli tu chodzić jutro za dnia, czy stwierdzimy, że jednak Messyna może nie do końca dla nas i od razu rano ruszymy do Taorminy. To wszystko się okaże, moi drodzy. Dotarliśmy na Piazza del Duomo, <laughs> czyli na plac główny. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo urodziwie to wszystko wieczorkiem wygląda. Nie wiem, czy to zobaczycie. O, jak się przesunę, to może tak. Tam daleko jest takie sanktuarium, z którego jest podobno ładny widok. Nie było go na moim planie, ale może je dodamy. Tutaj podobno o godzinie 12 na wieży zegarowej dzieją się jakieś cuda, które warto zobaczyć. Generalnie spotkaliśmy kogo?
Studentkę.
Studentkę z Polski, przyjechała na wymianę.
No, na Erasmusa.
<laughs> I co nam powiedziała? Że jest to takie mało turystyczne miasto, że tutaj są praktycznie sami lokalsi.
No i ogólnie rzecz biorąc, tak klasyczny student mówi, że jest tu już półtora tygodnia, jedyne co robi, to imprezuje.
No i dobrze, niech korzysta, póki jej się zajęcia nie zaczęły. Zaczynają się dopiero w przyszłym tygodniu.
No tak, ale z tego co czytałaś, to ogólnie na uczelniach to raczej mają troszeczkę wywalone. W sensie czytałaś o tej takiej typowej jakby szkolnej młodzieży.
Nie no, czytałam o takich podstawówce takiej raczej, o takich małych dzieciach czytałam.
No. Ale ciekawe, czy na studiach tak samo.
Nie wiem, no. No mniejsza o to, w każdym razie okazuje się, że jest to takie miejsce raczej rzadko odwiedzane przez turystów. Jeżeli już, to raczej tak jak w naszym przypadku przejazdem, że raczej chyba nikt tu nie przyjeżdża na zbyt długo. Pani powiedziała, że generalnie fajna miejscowość, dużo lokalsów i można się tu poczuć bardzo bezpiecznie właśnie dzięki temu, że nie kręci się tu za dużo ludzi. Dobra, idźmy, bo ta muzyka mi nie siada, więc pójdziemy poszukać czegoś jeszcze do jedzenia. Albo może jakiegoś tiramisu, bo myślałam, że weźmiemy pizzę i się nią podzielimy, ale Andrzej mówi, że tutaj to jest obraza, jeżeli tak się robi. Jedna pizza na jednego człowieka, więc musimy przekminić, co takiego moglibyśmy zjeść. Czy postanowiłam na wieczór zapchać się rogalikiem z pistacją? Owszem, i żebyście sobie nie pomyśleli, jem już drugiego. Andrzeju, smakuje ci?
O. Ja jestem fanem pistacji. Ogólnie ten poprzedni z kremem bardziej smakował. To był taki pudyń, ale smakował, jakby był taki z jakimś takim trochę jakby likierem, jakimś takim, no.
Ajerkoniakiem, tak, no. To jest tak, no oni jak mówią tutaj krema, to to nie jest jakby, że sama śmietanka, tylko ona bardzo często jest przełamana czymś. Likier albo jakiś aromat właśnie.
Pycha.
Nie wiem, czy to mówiłam, więc się powtórzę, że w Cefalu było poplażowane. Medynę zwiedzaliśmy sobie wieczorem i teraz w sumie podobną trasę przejdziemy w ciągu dnia. Chociaż powiem wam, że tak pogoda za oknem, aha nie, to ten blok chyba wydaje się, że jest całkiem w porządku. Pokażę wam jeszcze mieszkanie, które dopadliśmy, 90 metrów. Tu sypialnia, no oczywiście bałagan, no bo korzystaliśmy z tego, ale co do zasady spoko, jest żelazko, jest toaletka, była też pralka, więc słuchajcie, skorzystaliśmy i zrobiliśmy sobie miniunie pranie. Tu mamy kuchnię, korytarz i tu prezentuje się pokój. Jeszcze jest łazienka, która wygląda bardzo ładnie, ale chwilowo jest zajęta, więc pokażę wam ją za chwilę. I powiem wam, że całkiem tani był ten nocleg, bo chyba za 420 zł, 70 <laughs> metrów. Spoko. Lokalizacja, jeżeli chodzi o tą miejscowość, też nie najgorsza. Jedyne co, to te ściany są chyba z kartonu, moi drodzy. I spanie tutaj bez zatyczek uważałabym za turbo trudne. <laughs> Poza tym co chwila wyje też pies. Co jest turbo wkurzające. Bo to zdaje się, żeby jakby... To brzmi jak taki duży piesek, no nie? Jak jakiś taki wilczur. <laughs> No. Także tak. Taki nocleg dzisiaj. Pokażę wam jeszcze tą łazienkę, którą zwolnił mój mąż teraz. Wejdę tam, czy umrę?
Nie musisz robić.
<laughs> Tak prezentuje się łazieneczka. Mamy oczywiście toaletę i bidet. Tutaj to jest taki standard. Prysznic i dwie umywalki. Oczywiście duże lustro. Także tak. Dobrze, moi drodzy. To tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Możecie też kliknąć dzwoneczek. Możecie podbić ten film. A gdyby coś Was ostatnio na kanale ominęło, to pojawiły się takie dwa cudeńka. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!
PS. Włoskie śniadanie to suchar i dżem.